W tym filmie przejdziemy sobie trochę przez Witch i Sorceress Toolkit i na potrzeby tego skorzystamy sobie z gema. Ten gem zaraz wyciągnę. I przejdziemy sobie trochę przez skille. Na wstępie już odrzucimy większość minion skilli, dlatego że jakby Spirit to jest rzadki resource, zwłaszcza jeżeli gramy tam infernalistkę, którą ja gram, więc z naszej perspektywy większość minionów nie jest użyteczna. Będzie od tego mały wyjątek, ale to sobie już omówimy na, na samym końcu tego filmu. <clears throat> Natomiast skupimy się trochę na umiejętnościach, dlatego że za każdym razem, jak patrzę na to drzewko, to mam takie wrażenie, że czegoś mi brakuje. To znaczy, że te umiejętności są dobre, ale niewystarczająco dobre. I że zawsze brakuje im jakiejś takiej statystyki, czegoś, co by mi się przydało do, do tego, żeby z nich korzystać. I zastanowiłem się nad tym głębiej i trochę poszperałem. I to nie do końca jest prawda. I teraz sobie przejdziemy przez to, czego w tych spelach nie widać, czego, co nie wynika z ich opisu, a co jest istotne. Zacznijmy sobie od takiego skilla jak Frost Comet, czy tam Comet. Comet zadaje cold damage, jakoś się tam kastuje, no i jak rzucamy kometę, to spadają te komety, zależnie od tego, jakie mamy support gemy, to spada kilka komet, no i zadaje cold damage. Pierwszy problem, jaki się pojawia, to jest problem typowo dla infernalistki, czyli infernalistka przez demon formę ma korzysta z shapeshiftu i shapeshift nie ma dwóch różnych weapon setów, czyli mamy shapeshift i to jest jakby weapon set, ale nie mamy jakby drugiej mm, drugiego weapon setu w shapeshifcie. I to jest trochę problem, dlatego że jeżeli Comet zadaje nam cold damage, a nasza postać, tak w tym wypadku, jest skupiona wokół fire damage'u, no to nie jesteśmy w stanie za bardzo zadawać efektywnego damage'u, e, korzystając z tego kometu. No i gdybyśmy mieli alternatywny weapon set w shapeshifcie i gdybyśmy mieli alternatywny weapon set set w shapeshifcie, no to byśmy po prostu tą kometę zbindowali do naszego drugiego weapon setu i zmienili nasze fire penetration w cold penetration i wszystko by działało dobrze. Ale tego zrobić nie możemy, to jest także chyba błąd taki typowo balansowy, który być może zostanie zmieniony. Nie wiem, czy błąd, jakaś decyzja. Natomiast czy Comet jest kompletnie bezużyteczny dla nas? Odpowiedź brzmi nie. Comet jest bardzo użyteczny. I teraz jeszcze raz tego spela użyję i zastanówcie się, jaką mechanikę Comet pozwala nam ominąć.
Co Comet sprawia? Co on robi? Możemy wejść jeszcze w opis tego skilla, czyli calls down a mass of ice from the sky, dealing high, high damage at the targeted location. Targeting close to, to you will cause you to jump back as you cast. Czyli jeżeli rzucamy go bardzo blisko siebie, no to nasza postać tam odskakuje pół metra do tyłu. I teraz pytanie. Czy wiecie już, jaką mechanikę pozwala wam Comet ominąć? Odpowiedź brzmi: Comet to jest skill, którego się nie da zablokować. Czyli jeżeli przeciwnik blokuje tarczą ataki od frontu, no to kometa spadając na niego omija blok. To, to jest skill, który jest nieblokowalny. No i to wynika z tego, co Jonathan kiedyś mówił na jednym interview, czyli że ataki, które logicznie nie da się ich jakby zablokować, są nieblokowalne. I takim atakiem jest Comet, dlatego że spada z nieba. Kolejnym takim skillem, dość podobnym i dość ciekawym, jest Bone Cage. I Bone Cage nakłada pinning i pinning to jest efekt, który, jak tutaj sobie przeczytamy, uniemożliwia poruszanie się przeciwnikowi i umożliwia przesuwanie przeciwnika, czyli przeciwnik sam się nie może poruszyć i nie może zostać poruszony. Dokładnie tak to powinniśmy tłumaczyć. No i ten Bone Cage wygląda w taki sposób i nakłada ten pinning efekt. To, co jest, co ja jakby empirycznie już sprawdziłem, to jest to, że pinning jest tam dużo, ten efekt pinningu jest dużo łatwiej nałożyć niż efekt zamrożenia. Jeżeli chcemy zamrozić kogoś frostwallem, to musimy użyć więcej frostwall, frostwalli niż tych, em, tego Bone Cage'a. Generalnie jeden Bone Cage e, prawie że nakłada pinning na żółtych przeciwników, e, na wszystkich innych już nakłada, no i na, jak zużyjemy dwóch Bone Cage'y, to większość żółtych przeciwników już będzie miała efekt pinningu. Przeciwnicy, którzy blokują, oni często używają tego skilla, który się nazywa Raise Shield, czyli ta podniesiona tarcza. Oni blokują, ale oni blokują tylko od frontu, czyli jeżeli nałożymy pinning na przeciwników, no to możemy ich zajść od boku, zaatakować i wtedy oni nie blokują naszych ataków, no bo oni blokują tylko od frontu. Ale jest jeszcze kolejna rzecz, którą ten Bone Cage robi. Teraz musimy wrócić do słów Jonathana, czyli skąd wychodzi atak, którym jest Bone Cage? Spod ziemi. Czyli znowu ten skill nie może zostać zablokowany. Też kolejna istotna informacja, która w żaden sposób nie wynika ze skilla, jest taka, że jeżeli przeciwnik, który walczy wręcz, zostaje zatrzymany i on jest poza, jesteśmy poza jego zasięgiem do zaatakowania go, to on się nie będzie obracał w naszym kierunku. Jeżeli Alva jest tym przeciwnikiem, i użyjemy tego pinningu na niej i ona nie może się poruszać i podejdziemy do niej, to ona się obróci w naszym kierunku i nas zaatakuje. Ale jeżeli alfa jest dalej naszym przeciwnikiem, używamy pinningu, ona zostaje w miejscu i obejdziemy ją na tyle w tak dużym dystansie, że ona nigdy nie będzie mogła nas zaatakować, to ona się nie obróci do nas, ona dalej będzie stała plecami do nas, no i wtedy możemy ją atakować, dlatego że ona blokuje od frontu, a nie blokuje w naszym kierunku. I to też działa w momencie, kiedy niektórzy przeciwnicy z tarczą, oni się chyba nazywają Dark Knight albo Black Knight, nie pamiętam, oni odbijają nasze projectile. No i w ten sam sposób, jeżeli użyjemy na nich pinningu i obejdziemy ich, no to oni nie będą odbijać projectili, które są, które atakują ich w plecy. No i tak samo, jeżeli użyjemy komety, przez to, że oni nie są w stanie zablokować komety, to też jej nie będą odbijać, więc to jakby pomija, pozwala nam pomijać reflekt na przeciwnikach. Kolejną dość interesującą rzeczą jest Mana Tempest, który oczywiście teraz jest zbugowany, ale ten bug sobie pominiemy. Musimy trochę zrozumieć, jak działa snapshotting w poe i on działa tak, że aktywnie cały czas wszystko, co zostało kiedykolwiek wystrzelone, jest podnoszone do obecnej wartości statystyk naszej postaci. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli sobie walczymy i używamy tam jakiejś umiejętności, no i jak widzicie, co jakiś czas tych fireballi się pojawia więcej. W momencie, kiedy tych fireballi się pojawia więcej, my włączymy Mana Tempest, to nie musimy żadnego ataku użyć, a wszystkie nasze fireballe i tak już będą zmodyfikowane przez ten Mana Tempest. Więc jeżeli na przykład dwa razy nam prosnie to A O E i widzimy, że wszystko jest zalewane fireballami wokół nas, to możemy włączyć Mana Tempest i wszystkie te pociski, które, e, które są w powietrzu, w tym momencie uzyskają buff od Mana Tempestu, pomimo tego, że my nie, nigdy jakby nie, nie wydamy many w tym Mana Tempestie. To jest jedna rzecz, ale kolejną rzeczą jest to, że Mana Tempest ma quality, który sprawia, że jego efekt utrzymuje się przez sekundę po wyjściu z Mana Tempestu. Na tym etapie to jest, nie jest aż tak wybitnie użyteczne, ale i tak jest całkiem ciekawe, dlatego że możemy po pierwsze e, możemy wydłużyć ten efekt, czyli możemy mieć talenty, które wydłużają nam buffy na nas i wtedy ten linger efekt, czyli to, że Mana Tempest działa przez sekundę, jak jesteśmy poza nim, będzie trwał dłużej. A po drugie, to sprawia, że prędzej czy później prawdopodobnie w Path of Exile dwa się pojawią gemy albo umiejętności, albo przedmioty, które, e, które podu- <coughs> pozwolą nam dodać więcej quality do naszych gemów i wtedy z tej jednej sekundy możemy zrobić dwie, trzy i tak dalej. I tak naprawdę korzystać z naszego Mana Tempestu bez, e, bez wydawania many, bez jakby tego kosztu many. Tak naprawdę będziemy tylko włączać Mana Tempest, wychodzić z niego, no i jego efekt jeszcze przez chwilę będzie trwał. Kolejną rzeczą jest Fireball. I Fireball ma trzy, trzy różne tak naprawdę mechaniki w sobie. Jak wejdziemy w ten Fireball, to widzimy, że on ma Projectile, Explosion i Firebolt. <clears throat> I to robi kilka rzeczy. Pierwsze, ten Explosion sprawia, że mamy coś, co się nazywa Secondary Damage. Secondary Damage generalnie może uderzyć kilka razy i dlatego Fireball może uderzać kilka razy. To już było omawiane, nie będę w to wchodził, ale Explosion sprawia też, że źródło naszego damage'u jest przenoszone z naszej postaci w miejsce tego damage'u. Więc dlaczego to jest istotne? Dlatego, że mamy dwa różne efekty związane z odległością na przeciwnikach. Mamy Proximity Bubble, czyli pojawia się taka tarcza i ataki, które są zadawane spoza tej tarczy, nie zadają obrażeń w tej tarczy. Więc wyobraźmy sobie, że to drzewo, które tutaj widzicie, jest otoczone tarczą. Strzelamy w nie fireballem i co się wydarza? Czy przeciwnik otrzymuje tam damage, czy nie? Odpowiedź brzmi częściowo tak. Dlatego, że nasz pierwszy pocisk, czyli leci stąd, z naszej postaci. Ten pierwszy pocisk nie zadaje żadnych obrażeń. On trafia w przeciwnika za zero obrażeń. Natomiast drugi efekt, który się dzieje, czyli eksplozja. Eksplozja to jest secondary damage, który ma miejsce na przeciwniku. Więc pomimo tego, że on nie może dostać od nas obrażeń, bo my jesteśmy poza, poza jakby tą bańką, która go chroni, no to nasz fireball, który wybucha, wybucha na nim, wybucha w środku bańki, więc ten wybuch może zadać obrażenia. No i kolejny efekt, który może zadać obrażenia, no to jest ten to jest ten Firebolts, dlatego że Firebolts powstają w miejscu, w którym pocisk trafił, więc więc yy, ich źródłem jest przeciwnik w tym momencie, więc te Firebolts znajdują się już jakby w środku bańki, która go osłania, więc one mogą zadawać damage normalnie. Natomiast y, musimy pamiętać, że są dwa różne efekty, czyli jest um, Proximity Bubble, które możemy omijać, i drugi efekt też się nazywa jakoś Proximity, nie pamiętam dokładnie jak, i on sprawia, że my musimy być wystarczająco blisko przeciwnika, no i wtedy, wtedy tego drugiego efektu nie będziemy omijać, więc omijamy tylko jeden, ale to jest taka ciekawa rzecz. No i ostatnio się bawiłem trochę, jeśli chodzi o um, rezerwację many. Chwilowo gram Arctic Armor, który jest swoją drogą całkiem niezły, ale to już jest ciekawostka, to już nie jest istotne. Ale próbowałem zagrać jeszcze Summon Raging Spirits. Jest pewien problem z tym buildem e, Summon Raging Spirits. Sobie tutaj zaznaczymy Summon Raging Spirits. Włączymy sobie ten gem.
No i Summon Raging Spirits działa w ten sposób, że przyzywają się spirity tam, gdzie trafimy. Przez to, że ten build wystrzeliwuje tak dużo fireballi, to jak zobaczycie, główną, główną rzecz, którą nasze spirity robią, to umierają, dlatego że cały czas nowe spirity są przyzywane. To wszystko tu spada na ziemię wokół nas, to są tak naprawdę świeżo przyzwane spirity, więc ten skill obecnie nie działa, bo jedyne, co nasze spirity robią, to yy, trwają w animacji umierania, dlatego że przyzwaliśmy nowe spirity, więc to też jest ciekawe. Chwilowo niegrywalny jest Summon Raging Spirit z tym buildem. I to w sumie tyle chwilowo. Cześć!
Still sane, Exile?